Dziś nam się uda, zdobywczynie znaczków. Jestem tego pewna. Wyjdą nam znaczki, bo dowiedziemy wszystkim, że jesteśmy mistrzami kręgli!
Znaczy, je!
Tak, od dzisiaj już więcej nie będziemy żadną znaczkową ligą, tylko trzema kulami!
Brzmi trochę jak kule u nogi.
Hmm, to może para kręgli?
Ale nas jest trzy.
No to może... E, kręglalki!
Kręglalki! Super!
Świetnie!
Nazwę już mamy, więc ruszajmy na tor!
<laughs>
Super! Należy ci się znaczek!
Wyszedł mi? Wyszedł? O, zaraz.
Hurra, hurra, mam znaczek!
Ale, ale... No a mój znaczek?
Kręgle są fajowe, nawet jeśli nic nie strącisz.
Tak, ty przynajmniej ciskałaś kulą po torze. Mnie już pewnie więcej nie wpuszczą do środka.
Znaczkowa ospa.
Hej, a może wyjdzie mi znaczek za demolkę? <laughs> Rozchmurz się, Apple Bloom.
Wiem, co ci pomoże. Na smuteczek jest sposób. Babeczka z kremem ci pomoże.
Nie chcę jej.
Impreza ci pomoże!
O, wcale nie.
Elegancki kapelusz ci pomoże.
Wcale nie.
Daj spokój, Apple Bloom, to tylko znaczek.
A raczej jego brak!
Cii, nie mów tego. Apple Bloom, dokąd idziesz? Apple Bloom, wracaj!
Au!
O, kto to taki, ja się pytam? Apple Bloom przyszła z wizytą. Czy coś się stało, mała? O, widzę, że ząb złamałaś. Chodź ze mną, to już blisko. W domu mam zioła na wszystko.
Wszystkiego już próbowałam i nadal nie mam znaczków. Będę stara jak babcia Smith i nadal z gładkim bokiem.
Rozumiem twój wybuch złości, jednak trzeba się uczyć cierpliwości.
Uuu, wszystkie kucyki mówią mi to samo. A teraz także i wszystkie zebry. Kiedy ja właśnie nie mam cierpliwości? Chcę, żeby znaczki wyszły mi już teraz.
Na znaczek musisz poczekać, a z zębem nie ma co zwlekać. Wypij ten napój szybciutko, a ubytek odrośnie równiutko.
Na tonę Antonówek udało ci się! Rety, masz tu wywary na każdą chorobę. Ból kości, ból pleców, ból zęba.
Tak, mój skarbie, zgadza się. Mam tu wszystko, czego chcesz.
Wiele mikstur, które tu widzę, przyspiesza różne rzeczy. Gojenie, zasypianie, porost włosów. Hmm. Na pewno możesz wymyślić eliksir na wszystko.
W tym pokoju są zioła różne, ale twoje nadzieje są próżne. Magiczny eliksir to nie jest klucz. Jeśli chcesz mieć znaczek, cierpliwości się ucz.
Jasne. A co to będzie to tutaj?
To specjalna pomada dla koguta skórnika. Tyle ostatnio gardłował, że aż głos mu zanika.
Ej, takie kwiaty rosną w Ponyville. Co to jest?
Nazywa się liliowe życzenie. W gardle koguta rozpali płomienie. Ta piękna roślina ma zalet bez liku. Kogut znowu zawoła kukuryku.
Rajuśku! Liliowe życzenie, tak?
No nie, pech rzadki, skończyły się bratki. Muszę znaleźć kępę całą, by lekarstwo się udało.
Tak, idź, idź, nie zwlekaj.
Jestem głodna.
Tak, i ja też.
A! Apple Bloom!
Apple Bloom!
Wyszedł ci znaczek!
Wyszedł ci znaczek!
A, Apple Bloom, co to jest?
Tak, czy to jest O? Bo dobrze literujesz?
A może pierścień, bo robisz pierścionki?
A może to racuszek? To by było pysznie! Nie, to jest hula gula!
O, hula co?
Hula gula! U mnie to się tak nazywa. Applejack zrobiła je dla mnie z obręczy od beczki, gdy byłam mała. Kto by pomyślał, że hula gula przyniesie mi znaczek?
O, Apple Bloom! Ale cudownie!
I tyle? To twój talent? Obracanie kółka na biodrach? Przestań!
O, to zaczekaj, aż się rozkręcę.
Apple Bloom, jesteś mistrzynią hula gula!
Dzięki, dziewczyny!
Uwaga, dziewczęta, czas na lekcję!
O, ojeju.
Jak ona to robi?
Apple Bloom?
Tak, pani profesor?
Weź swoje hula hop na szkolne boisko i naucz mnie i wszystkie dziewczęta, jak to się robi!
Nie martwcie się, jeszcze trochę i może mi dorośniecie do pięt. Dobra robota!
Tylko tak mówisz.
Nic nam nie wychodzi.
Nie, to wszystko kwestia wprawy. Już wkrótce uda wam się każda sztuczka. I hop! Do góry! A teraz obrót!
Ale fajnie, ja też tak chcę.
Pokażesz nam coś jeszcze?
No dobra, jeszcze kilka sztuczek. Ale uwaga, te są naprawdę trudne. Nie dla pierwszaków. To znaczy nie dla ciebie. Ta sztuczka nazywa się Hop Hopla.
Kolejny znaczek? Ha! To rzeczywiście była niezwykła sztuczka. Te znaczki nie są prawdziwe.
Co? Wcale, że nie.
Pani profesor, widziała pani kiedyś kucyka z dwoma znaczkami?
No cóż, to prawda, nie widziałam. Ale może Apple Bloom ma wiele zdolności.
Ach tak? Więc niech je zademonstruje.
Talerze?
Tak!
Dwa różne znaczki?
Dwie sprawności?
O, tak!
Ona jest naprawdę,
Ona jest naprawdę nadzwyczajna!
Uwaga, kucyki, zaraz wam coś pokażę.
Iha, siostrzyczko! Gratulacje, zdobyłaś aż dwa różne znaczki! Wspaniale! Jesteśmy z ciebie dumni, tak, Macintoshu?
Tak?
Ech, nigdy czegoś takiego nie widziałam, a ty?
Nie.
Kiedy tak skakałaś i kręciłaś i podrzucałaś, to mi się przypomniały czasy, kiedy ja byłam piękna i młoda. A, znowu skurcz, znowu skurcz! A, znacznie lepiej.
Wiesz, Apple Bloom? Chyba już możesz wystąpić na rodeo.
Możliwe, ale tymczasem to ja chcę iść spać. Jestem skonana. Widzimy się rano. Dobranoc.
Dobranoc. O rety, nasza Apple Bloom wprost promienieje. Czyż nie, braciszku?
Tak.
Mm. Mm. Ugh. Ugh. Co to za okropny hałas? E? Apple Bloom? Żeby w środku nocy tu... Tupać? Trzeci znaczek?
Na pomoc! Ratunku!
E, nic się nie bój. A! Au! A!
Przepraszam, Applejack, zupełnie nie wiem, jak przestać.
Wiem, do kogo się zwrócić.
Trzy znaczki i sprawności. To niespotykane. Właśnie czytałam coś o niezwykłej przypadłości. Co to było?
Dziwne choroby kucyków?
Tak, Spike, jesteś wielki!
No cóż, ma się pewne zdolności.
Gorączka, biegunka. Znaczkowa ospa!
Jaka ospa?
Jaka ospa? Znaczkowa. Ta choroba dotykała populacji kucyków w okresie paleokucykowym.
Powtórz to tylko szybciej.
Dziwne znaczki pojawiały się na różnych częściach ciała, zmuszając kucyki do popisów.
Tak jak mnie.
Tak, a lekarstwo? Jak to leczyć?
Nie ma na to lekarstwa.
Jak to nie ma?
Jak to nie ma?
Nigdy nie ustalono przyczyn wysypki, a choroba znikała tak, jak się pojawiła.
No nie. Sacrebleu, pli de marque de cutie. Qu'est-ce que c'est? Je parle français.
Moja siostra mówi językami!
Niedobrze!
Tyle to ja wiem! Nie możemy czekać, aż jej przejdzie. Natychmiast trzeba szukać pomocy! Szybko!
Tout de suite.
Ja znam kogoś. To zebra!
Zekora! Szybciej, szybciej!
Dépêchez-vous!
To klątwa!
Urok! To czary!
Wcale nie. To jakaś dziwna choroba, na którą nie ma lekarstwa. Znaczkowa ospa.
A kucyki niedowiarki ciągle boją się zielarki. Zamykają z trzaskiem drzwi i okna. Chyba trzeba było w domu zostać.
Zekoro! Apple Bloom ma znaczkową ospę. Właśnie szliśmy do ciebie po lekarstwo.
A ty się tu zjawiasz. To za sprawą czarów?
Czary nie mają nic do tego. Przyszłam tu szukać kwiatu liliowego. Myślałam, że mi go wystarczy do mikstur i wywarów, lecz po wizycie twej siostrzyczki zapasy stopniały w sposób magiczny. Apple Bloom? A zatem co się stało z tym kwiatem?
Ja...
Mam tu lekarstwo na ospę znaczkową. Nasiona szczerości wyleczą takową.
Rewelacja! Daj mi je szybko!
Nasiona trzeba do ziemi wrzucić. Kiedy tylko urosną, urok się odwróci.
Niby jak?
Nasiona mogą uzdrowić każdego, ale wymagają prawdy od niego.
No to jazda! Dobra, gotowe. Teraz dawaj z tą prawdą. No dalej, na co czekacie?
Powiedziałam pani Cupcake, że zjadłam dwa ciastka, zjadłam trzy. Dobra, sześć! Zjadłam aż sześć! <laughs> Dosyć tego, dajcie mi spokój! <laughs> Nie wytrzymam tego dłużej! To ja przyznaję się! Znaczki mi się nie należą, oszukiwałam! Odkryłam, że kwiat Zekory może mi pomóc zdobyć znaczki, więc kiedy ona wyszła z domu, wzięłam jeden eliksir i dosypałam do niego trochę płatków.
Apple Bloom!
W porządku?
W najlepszym! Tak się cieszę, że mam gładki bok. Okłamałam was. Tak mi przykro. Chciałam mieć znaczki i na nic nie zważałam. Przepraszam, że ci wykradłam kwiatki, Zekoro. Zrozumiem, jeśli więcej nie wpuścisz mnie do środka.
Apple Bloom? Nie żartuj, kochana. Zawsze jesteś mile widziana. Każdy błąd to jakaś lekcja, a dzięki niej stajesz się lepsza.
Apple Bloom, napiszesz do księżniczki i opowiesz, czego się nauczyłaś?
Oczywiście, że tak, Twilight. Spike!
Dawaj!
Droga księżniczko Celestio, czasem nasze marzenia wodzą nas na pokuszenie. Chciałoby się iść na skróty, ale na rzeczy najważniejsze trzeba sobie zapracować. Trzeba być szczerym wobec siebie i innych. Tego się dzisiaj nauczyłam.
Jestem z ciebie dumna. Chyba się nauczyłaś, jak istotna jest cierpliwość.
Tak, dobre rzeczy zdarzają się cierpliwym. To by było na tyle.
W końcu ile można czekać?
Co?
Co robimy dzisiaj, żeby zdobyć znaczki?
Tak sobie myślę, udało ci się od pierwszego razu wyprodukować potężny eliksir.
Tak, więc może masz dryg do zielarstwa?
O rety! No przecież! Lecimy do Zekory! Szybko!
Tak, szybko!
Szybko!